Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku, gdzie dzisiaj zajmiemy się historią niemieckiego czołgu z Fabianowa. Cytat. Strzelano do niego dwa razy. Zapraszam do oglądania. To jedno zdjęcie zrobione już po wojnie w Fabianowie. To de facto wielowymiarowa opowieść. To historia ludzi, którzy na nowo starali się budować swoje życie po koszmarze drugiej wojny światowej. To losy wysiedlonego dziecka, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zastało swój rodzinny dom kompletnie zniszczony. To w końcu historia jednej z nielicznych potyczek wojennych na terenie gminy Dobrzyca oraz poległych żołnierzy, których grobów szukano kilkadziesiąt lat później. Pani Danuta Szyszka, właścicielka zdjęcia, opisuje je tak. Posiadam to zdjęcie. Jest tutaj moja mama, Helena Płócienniczak z domu Balcer. Wuja Marcin, kolejarz, wuja Józef, wuja Leon, wuja Jurdziński. Zrobiono je niedaleko domu moich dziadków, Jadwigi i Walentego Balcerów. Jak dodaje, widoczny na fotografii czołg, a właściwie haubica szturmowa StuH czterdzieści dwa, stał po wojnie w Fabianowie dość długo. Znajdował się blisko domu rodzinnego mojej mamy, opowiada. Ale jaka historia kryje się za niemieckim wrakiem, przy którym przed kilkudziesięciu laty zrobili sobie zdjęcie ówcześni mieszkańcy wsi? Próbujmy odkryć karty historii. Widoczny na zdjęciu pojazd to haubica szturmowa StuH czterdzieści dwa. Ciężkie, ale jednocześnie mobilne działo ogniowe miało w swoim założeniu siać spustoszenie na wojennym szlaku. Pojazd wyglądający jak mały czołg był de facto przerobioną wersją innego pancernego działa Sztuga czterdziestego, który był z kolei głównie niszczycielem czołgów. Wprowadzone modyfikacje, między innymi krótsza lufa i uzbrojenie pomocnicze jak karabin maszynowy M G trzydzieści cztery czy pistolety maszynowe M P czterdzieści, czyniły ostatecznie z pojazdu bardzo poważny i dość mobilny oręż. Stworzona w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym samobieżna broń podczas ówczesnych testów miała zrobić wrażenie na samym Führerze, który rozkazał ostatecznie wprowadzić ją do produkcji seryjnej. Według analiz od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do końca drugiej wojny światowej Niemcy wyprodukowały w sumie około tysiąca trzystu sztuk wspomnianych haubic szturmowych. Jedna z nich stoczyła potyczkę właśnie w dzisiejszym Fabianowie.
Jak przypominają lokalni badacze dziejów Dobrzycy, na terenie gminy nie dochodziło co prawda do większych walk, jednak w momencie wkraczania Armii Czerwonej zdarzały się mniejsze starcia i potyczki, podczas których nie brakowało ofiar w ludziach. Historię związaną ze zniszczoną haubicą w Fabianowie badał już wcześniej między innymi doktor Stanisław Borowiak, kierownik działu historycznego w Muzeum Ziemiaństwa w Dobrzycy. Jak wyjaśniał, wspomniane zdjęcie zostało udostępnione swego czasu muzeum przez Pracownię Badań Historycznych i Archeologicznych Pomost z Poznania, która pozyskała je z kolei przed laty podczas prac i badań na terenie dzisiejszego Fabianowa. Fotografie znaleźć można dziś także w internecie, na różnych stronach opisających wojenne starcia. Widoczny na zdjęciu pojazd, jak przypuszcza zamieszczająca również te zdjęcie strona internetowa Pancerne Wraki w Polsce, pochodzi z dwusetnego zapasowego batalionu dział szturmowych, z niemieckiego Sturmgeschütz Ersatzabteilung dwieście z Sieradza. Jak dodaje, po analizie radzieckich dokumentów źródłowych można też podać konkretną datę potyczki, w wyniku której niemiecka haubica została zniszczona. Zapewne pojazd ten zniszczony został dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to, jak wiadomo na podstawie radzieckich dokumentów źródłowych, przez rejon ten przechodziła dwudziesta trzecia Brygada Pancerna dziewiątego Korpusu Pancernego, która posuwała się od Taczanowa przez Sośnicę, Fabianów i Lutynię na Wilczę, a stamtąd w rejon Noskowa i meldowała o starciach w rejonie Fabianowa około siedemnastej. Ciekawostką jest fakt, że niemiecki pojazd szturmowy został zniszczony prawdopodobnie przez czołg podobny do tego, jaki znamy dziś ze słynnego polskiego serialu. Czołgiem, który zniszczył niemiecką haubicę, był z pewnością najliczniej występujący wówczas radziecki pojazd pancerny, czyli słynny T trzydzieści cztery model osiemdziesiąt pięć, znany przez większość z nas jako Rudy sto dwa, czterech pancernych i psa. No dobrze, czy można pokusić się o pełniejszy przebieg potyczki, do jakiej doszło w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w Fabianowie? Niestety, rosyjskie źródła są dziś niepełne lub przynajmniej nie w pełni odkryte. Niestety nie jest dostępny raport z sztabu dwudziestej trzeciej Brygady Pancernej z dnia dwudziestego czwartego stycznia, a jej dziennik działań bojowych pisze tylko ogólnie, że swój odwrót Niemcy osłaniali czołgami, artylerią i grupami żołnierzy z pancerfaustami. Natomiast dowództwo dziewiątego Korpusu Pancernego w swoim dzienniku działań podało, że około siedemnastej czasu moskiewskiego dwudziesta trzecia Brygada pobiła osłonę przeciwnika i uchwyciła skrzyżowanie dróg koło Fabianowa, co pozwala nam sądzić, że to właśnie ona odpowiada za zniszczenie niemieckiego pojazdu ze zdjęcia. Być może z tej jednostki pochodził również patrol, który mniej więcej o tej godzinie usiłował wjechać do Dobrzycy i stracił jednego zabitego żołnierza i jeden samochód. Walki te były z pewnością krótkie, bo około dziewiętnastej czasu moskiewskiego dwudziesta trzecia Brygada Pancerna dotarła do Potarzycy, gdzie zorganizować miała obronę okrężną, po czym nazajutrz dwudziestego piątego stycznia walczyła już o Lubiń, zaś dwudziestego dziewiątego stycznia znalazła się aż pod Sulechowem. Z dnia dwudziestego czwartego stycznia zachował się to za to raport tysiąc pięćset ósmego Pułku Artylerii Samobieżnej, który podawał, że kosztem sześciu, choć to zapewne literówka, wystrzelonych pocisków armatnich oddział ten na trasie od Kościelnej Wsi po Potarzycę zniszczył jedno niemieckie działo, dwa samochody i wyeliminował dwudziestu żołnierzy przeciwnika. W później sporządzonym dzienniku działań bojowych tej jednostki pisano już o sześćdziesięciu wystrzelonych pociskach, a straty zadane Niemcom wynosić miały jedno działo, pięć samochodów, pięć wozów konnych i rozproszone siły wielkości do kompanii piechoty. Generalnie więc po wspomnianej analizie dokumentów można stwierdzić, że działania wojenne w rejonie Fabianowa i Dobrzycy opierały się głównie na niewielkiej liczbie starć i był to głównie pościg za Niemcami. Okazuje się jednak, że sprawa potyczki z udziałem niemieckiej haubicy zachowała się dość dobrze w pamięci samych mieszkańców. W szerszej wersji monografii Sośnicy, która przed wielu laty spisał świętej pamięci Stefan Krawczuk, wieloletni sołtys tej wsi, zachowało się między innymi wspomnienie pana Mariana Walkowiaka, który dość szczegółowo opisał potyczkę Rosjan z Niemcami. Jak zaznaczał wspomnianego dnia, dwudziestego czwartego stycznia, pierwsza do Sośnicy weszła tak zwana szpica, czyli zwiad konny, a byli to głównie Mongołowie. Zamienili się na lepsze konie i jechali dalej. Po nich szło wojsko i czołgi, które nie jechały drogami, z uwagi na zaminowanie ich przez cofających się Niemców, przyjechali od strony Czarnuszki i Karmina. Pierwszym ich celem był zbłąkany czołg niemiecki, który próbował dojechać do Dobrzycy przez Fabianów, drogą koło cmentarza. Gdy strzelano do niego po raz pierwszy, udało mu się uciec. Za drugim razem czołg został unieruchomiony na drodze do Dobrzycy, koło Jurdzińskiego. Zginął wtedy jeden niemiecki żołnierz, a reszta załogi została schwytana w niedaleko leżącym lasku, wspominał przed laty pan Marian Walkowiak.
Podawał też przy tym dalszą część tej historii. Otóż według relacji mężczyzny Rosjanie wydali wtedy wszystkim nakaz pochowania zabitego na miejscu niemieckiego żołnierza. Zabitego niemieckiego żołnierza Rosjanie rozkazali pochować Antoniemu Golińskiemu. Przywiózł go na smyku, to znaczy dwie bale wzdłuż i w poprzek poprzybijane deski. Do Sośnicy na poniemiecki cmentarz ewangelicki, gdzie go pochowano. Był to ostatni pochówek na tym cmentarzu. Wspomnianą wersję potwierdza także relacja innej mieszkanki, pani Janiny Miernik-Matolka. Był duży mróz. Przyjechał drogą od Czarnuszki niemiecki czołg, który przyjechawszy do Fabianowa skierował się w stronę Dobrzycy. Koło Jurdzińskiego za wsią zastrzelony został przez czołg rosyjski. Tak opisywała to wydarzenie. Jest jeszcze jedno bardzo istotne wspomnienie pana Lucjana Kurkiewicza, który wspominał, że jego rodzinny dom był kompletnie zniszczony, ponieważ w budynek uderzył pocisk czołgu. Wystrzelony został właśnie podczas wspomnianego wyżej pościgu za niemiecką haubicą szturmową. Oczywiście stan domu uniemożliwiał zamieszkanie w nim. Pocisk z czołgowej armaty spowodował dużą wyrwę we frontowej i tylnej ścianie. Zlikwidował ścianę działową. Przebił i podziurawił bramę stodoły, w której eksplodował. W mieszkaniu nie było nic, za wyjątkiem odchodów końskich i innych. Pod nogami przebiegały szczury i myszy, w walce z którymi po dłuższym zresztą czasie zwyciężyliśmy, opisywał pan Lucjan. W jego wspomnieniach także można usłyszeć, że uszkodzony niemiecki czołg w Fabianowie dość długo stał później na wsi. I jak wspominał już mężczyzna, był w tym czasie obiektem zainteresowania i wykradania znajdujących się tam resztek amunicji. Grupy chłopców, do których i ja należałem, wybierały z wnętrza raczej drobniejszą amunicję, głównie proch różnych kształtów i wielkości, pakowany w płócienne poduszeczki oraz pociski karabinowe. Proch służył nam do podkładania go na szynach wąskotorówki i chłopięcych radości z małych detonacji podczas jej przejazdu. Bardziej niebezpieczne zabawy polegały na wybuchach z tak zwanego klucza. Istoty tych działań jednak nie zdradzę. Moje zabawy zakończyły się jednak po niedługim czasie dość bolesną interwencją ojca, choć w innych przypadkach raczej to nie następowało. Później, po wielu latach, historia haubicy i jego załogi ponownie powróciła za sprawą poszukiwań przez pracownię Pomost. Szukano grobów żołnierzy niemieckich, którzy zginęli podczas wspomnianej potyczki. Niestety sondaż przeprowadzony wówczas na dawnym cmentarzu ewangelickim w Sośnicy zakończył się niepowodzeniem. Podczas wspomnianych badań terenowych pozyskano jednak wspomniane na początku zdjęcie. Z kolei pani Danuta, która mówi, że ze wspomnień swojej mamy wynikało, że podobno żołnierzy wspomnianego czołgu pochowano w jakimś zagajniku.
Możliwe, że historia związana ze wspomnianym wrakiem odkryje się kiedyś przed nami w całości. Sami historycy mają nadzieję, że w przyszłości uda się jeszcze rzucić troszeczkę światła na wydarzenia sprzed kilkudziesięciu lat. Dziękuję Wam, że zostaliście w tym materiale do samego końca. Mam nadzieję, że się podobało i zostawicie łapeczkę w górę, komentarz, a także subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. A ja życzę Wam przyjemnego i widzimy się w następnym odcinku.
I run away. I run away. I run away.